Towarzyszu, kolejny kubek do rozdania tutaj Pridak z kanału Pekuś i Pridak. Użytkownik o niku Hugo XXX No Porno V. Jedyne co trzyma mnie przy życiu to pizza i Counter-Strike. Właściwie to w sumie mnie też. Teraz pewnie zastanawiasz się, co ja kurwa muszę zrobić, żeby wygrać ten kubek. Bierzesz udział w losowaniu poprzez pisanie komentarza pod tym filmem, lajkowanie tego filmiku. Udostępniasz na fejsie, Twitterze, Google+, babci, znajomej nauczycielce, Andrzejowi, prezydentowi, Kaczorowi, Karakanowi. Subskrybujesz ten kanał i już jesteś zapisany do listy, która bierze udział w losowaniu tego jakże cudownego kubka do picia. Może w niekonwencjonalny sposób yerba mate.
Cześć, witamy wszystkich bardzo serdecznie i gorąco w kolejnym już odcinku Zajadamy, oceniamy.
A słuchajcie, dzisiaj mamy dla Was ogromny, niesamowity, wyśmienity specjal, bowiem jesteśmy w Berlinie, a dokładnie oceniamy lokal
Tak jest. Allegro Pizzeria. A gdzie jesteśmy, Arkadiuszu?
W Berlinie.
Ale
Na Kurfürstendamm.
Zapraszamy na kolejny odcinek Zajadamy, oceniamy.
Mit salami und pepperoni.
Ostra. Scharf ostra znaczy.
Milano. Salami, Schinken und... Czyli taka szynka pieczarki.
Mhm.
Standardowa. No, pizza dotarła do nas po 10 minutach. 10 minute. Tak jak powiedział, minuten czy minute? Jak oni mówią, Arek?
Minuten, minuten.
Minuten, no właśnie. Także 10 minuten rzeczywiście było. Szynka fajnie wygląda. Chyba konserwowa. Pieczarek symbolicznie, ale nie są one czarne. No i salami, wiadomo. Ciasto bardzo gorące, cienkie ciasto, bardzo cieniutkie ciasto. Zobaczcie. Mozzarella, super sprawa. Bardzo ładnie nakryte. Dostaliśmy także generalnie tyle podkładu pomidorowego, dość gęstego jest tutaj dość sporo. Tak to się prezentuje. A jak szczegółowo smakuje, możemy od razu na gorąco to sprawdzić. Wiem, możecie mi wypominać, źle to robisz, źle się posługujesz pizzami, nieważne. No, ale one są dość solidne, dość ciężkie swoją drogą. I generalnie robię tak, żeby mi było wygodnie. Nie zwracajcie na to dużej uwagi, jesteśmy bardzo zmęczeni. Pizza bardzo ładnie pachnie.
No i przypomina mi takie mrożoną pizzę, dość popularną w Polsce. Są tu wyraziste smaki, bardzo pizza jest soczysta, no i fajna. Szkoda, że nie mamy sosu do tej pizzy. Co do samego ciasta, jest ono bardzo cienkie, aczkolwiek bardzo dobrze przypieczone i genialnie pachnie. Miód malina. Takiego ciasta w historii Zajadamy Oceniamy jeszcze nie było.
Pizza to miłość. Co dziwne i w sumie było dla nas ogromnym zaskoczeniem. Gość tutaj, który nam podawał, kelner, czy to właściciel jest, który nam podawał tą pizzę, zna Słupsk, ma tam znajomych, więc dla nas jest to ogromne...
Jest w tle.
Jest w tle. Jest to dla nas ogromne zaskoczenie i duża radość, że mamy tutaj powiedzmy jakieś powiązania z naszym rodzinnym miastem. Dzisiaj zajmujemy się tym oto kawałkiem pizzy. Niestety żadnych sosów czy jakiejś oliwy nie dostaliśmy, bo tutaj pan, który nas obsługuje, kelner, stwierdził, że do pizzy niepotrzebne są sosy i ma rację, bo w pizzy sosy generalnie nie są potrzebne. Natomiast smaczek, no właśnie, przekonajmy się, zobaczmy, co my tutaj mamy. Dlaczego sztućcami? Słuchajcie, normalnie oceniamy pizzę już rękoma, tyle że tutaj ta pizza się troszeczkę sypie, bo jest bardzo cieniutka, typowo włosko. Dla mnie jest taka delikatnie słona, ale jednocześnie bardzo soczysta. Świetny smaczek. Rzeczywiście ciasto tutaj, kurczę, jest takie dosyć unikatowe, bardzo cienkie. Salami, mocny, wyrazisty smaczek. Podkład tutaj dodaje bardzo ciekawej jakiejś kolorystyki tych wszystkich tutaj smaków. Według mnie bardzo, bardzo dobre. Generalnie rzecz biorąc, przypomina mi to troszkę pizzę taką, która znajdowała się w Słupsku w Jantarze. Nie pamiętam tej nazwy tego lokalu pod spodem. Vincenzo. Duże zaskoczenie, oczywiście ogromny plusik i myślę, że takie pizze warto spróbować. Tyle. W skali od 1 do 10 dziewiątkę dam. Albo nawet i więcej. Mała poprawka. Mała poprawka. Tutaj ten pan, który nam pizzę przyniósł, powiedział, że nie Słupsk, a Ustka, ale Ustka ze Słupskiem to tworzy dwumiasto, więc to są takie bliźniacze twory, że tak powiem. Oczywiście bliźniacze miasta, więc tak czy siak powiązania są. Natomiast tutaj oceniając tą pizzę, która swoją drogą jest bardzo dobra. Bardzo dobra.
Mocna w smaku, wyrazista.
I powiem wam, że
Podkład pomidorowy króluje i ciasto jest bardzo ciekawe. 9 na 10.
9 na 10 co najmniej, to jest takie mocne 9 na 10 to jest dla tej pizzerii. Dlaczego tak? My jesteśmy jako Polacy przyzwyczajeni do tego, że w pizzy mamy sosy, oliwy czy coś takiego. Tutaj tego nie ma, więc dlatego tak jest, ale gdyby...
Ale generalnie to ciasto nie jest aż tak rewelacyjne. W smaku jest super, ale
A wiecie dlaczego? Bo ono jest mega cienkie.
cienkie.
Berlin bardzo fajne, duże miasto, czuję się trochę jak w tych filmach amerykańskich. I w sumie dziękuję Pekusiowi za to, że mogliśmy tutaj wspólnie pojechać, razem oczywiście też z Arkiem, naszym kamerzystą.
Także Zapraszam na Zajadamy, oceniamy kolejne odcinki sezonu letniego. No i co tydzień oczywiście kubek do wygrania. Komentujcie nasze materiały, żeby zgarnąć kubeczek.
Tak jest, także do zobaczyska w Polsce.